Jest z nami Laura, mamy dla Laury kilka pytań. Pytanie numer jeden. Laura, co będziesz wspominać z Tradi-Wakacji? Twoje ulubione wspomnienia?
No to na pewno ludzi, których tutaj spotkałam, e, pełnych pasji, e, wartości, nie tylko młodzieży, dla której warto tutaj przyjechać, poznać super ludzi z całej Polski, ale też dla samych e, organizatorów i animatorów, e, no po prostu super ludzie.
Dzięki, dzięki. I jeszcze jedno pytanie. Czy przyjeżdżasz do nas za rok?
Oczywiście, oczywiście. Już się nie mogę doczekać.
Super. Dziękujemy bardzo.
Ta rzeka jest bardzo rwąca, głęboka i niebezpieczna. Dla pewności pokonujemy ją pieszo.
Gdzie jest Marta? Marta, Marta, tak czekałam, żeby to pan, panem Grzegorzem.
Najbardziej mi się podobały podróże po autobusem, gdy jechaliśmy na mszę.
Czy przyjedziesz tu za rok?
Tak.
Jest z nami Kamilia i Marysia. Dziewczyny, co będziecie wspominać najlepiej z Tradi-Wakacji?
E, wydaje mi się, że wszystko mi się bardzo podobało. Każda gra terenowa, każda rzecz, którą tutaj razem wspólnie robiliśmy. E, ognisko, to pierwsze zapoznawcze było naprawdę świetne. Podobało mi się wiele rzeczy. Najbardziej wydaje mi się, że e, z całych tutaj naszych aktywności poznałam bliżej nieszpory, e, które no, wprost kocha- pokochałam. E, były naprawdę wspaniałe. Poznałam też wielu znakomitych ludzi, e, z którymi chciałabym się spotkać na pewno za rok.
Super. Kamila?
E, Ja też mi się wydaje, że zapamiętam większość, gdyż e, bardzo mi się podobało. E, Ludzie to byli e, świetni, aktywności też były bardzo ciekawe. E, Z, z wykładów dużo się w sumie dowiedziałam. E, No i tak, fajnie było.
Tak, wykłady były bardzo ciekawe i... i chcielibyśmy...
Czy za rok wracacie do nas na kolejną edycję?
Jasne.
Wydaje mi się, że to jest wiadome, <laughs> że tak.
Mikołaj, powiedz nam, co Ci się najbardziej podobało, co wspominasz najlepiej?
Um, no na przykład ćwiczenia z panem Janem e, na celność bronią e, i takie taktyczne zajęcia z tym panem e, w lesie.
Kto jeszcze chce ładować? Kolejna para tutaj zapraszam. Skończyliśmy już. Tutaj było przekręcone raz, tak?
Nie, nie było.
Nie, nie było? Nie przekręcaliście nawet razu?
Tak, bolało.
<laughs> Bolało, więc nie, nie. Pamiętajcie, że jak boli, to dobrze, niestety. Ale no nie jesteśmy w sytuacji. Zapisujemy godzinę tutaj, tutaj.
Nie, nie chwytaj tego, bo wyrwiesz. Przyciśnij to palcem, napakuj tam, później szybko podnieś palec i naciśnij.
Dobra,
Jak to zrobiłaś? Jak ci się udało?
O kurde. Precyzyjnie, po prostu starannie zrobiła.
Podobały filmy i że tak razem mogliśmy wszystko pograć na, na przykład Makao i spróbuję za rok znowu przyjść, przyjechać.
A może moje?
Wszystko było dla mnie po prostu tak cudowne przeżycia, cudowni ludzie i to, że mogliśmy się dzielić swoimi poglądami yy, i że nie trzeba było ich się bać. Yy, wszystkie wspólne zajęcia i aktywności, wspólne gry w terenie, wszystkie wykłady, konferencje i zajęcia również organizowane przez yy, naszych yy, organizatorów.
Super. I pytanie drugie, e, czy przyjeżdżasz do nas za rok?
Na pewno.
Najlepiej będę wspominać to, że e, wspólne ćwiczenia, zawody, współpraca, no, śniadania, obiady, kolacje.
Czy przyjedziesz do nas za rok?
No na pewno.
Odbezpiecz. Pociągnij do końca. Dobra. Tu wciskasz. Trzymaj to normalnie. Raz praworęczny, raz leworęczny jesteś. To się zmienia. Dobra. Dobra, wyjmujesz to. To do, to do, do góry. Podciągasz to do góry. Tak?
Świadomość, że jest nas więcej niż tak naprawdę myślałam, że wszyscy możemy się spotkać i spędzić razem czas.
Czy przyjedziesz na kolejną edycję?
Tak.
Młodzież świetnie się odnalazła. Jedni rozpalili ognisko, inni czatują przy ognisku, inni grają, inni robią w kuchni.
Po rozmowie z księciem upił się i całego rana.
Gra detektywistyczna.
Policja znalazła w pokoju komisarza Parkera środek nasenny.
Ludzie muszą odnaleźć innych ludzi, żeby historia, którą mają na karteczce, im się złożyła.
Dziecko odnaleziono, odnalazło się samo, nazwano lokalnego kościoła.
A przy okazji pogadać, zapoznać się.
Tak, nagrałem od, od twojego pytania.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Każdy zrobił sobie zdjęcie?
Kto chciał. Nie było to obowiązkowe.
Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary, Kościół cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi i w niebie.